Cześć YouTube. Dzięki, że byliście z nami na czwartkowym webinarze. Było prawie 650 osób, bo tak cały czas to było ponad 600 osób, co jest w ogóle niesamowite. Na tym webinarze, jeżeli nie byłeś, mówiliśmy o tym, jak budować Instagrama w taki sposób, aby można było na tym Instagramie zarabiać. I pokażę Ci kilka lekcji, które w tym webinarze prezentowałem i na koniec powiem Ci, dlaczego warto do nas dołączyć w takim tajemniczym, tajnym projekcie, ale o tym będzie na końcu. Zawsze na początku zastanawiam się, dlaczego, jeżeli narzędzie, które działa, obiektywnie działa, czyli daje konkretne wyniki na poziomie faktów, ciężko jest przekonać kogoś, aby do tej platformy dołączył. Czyli hej, używam Instagrama, działa zajebiście, robi dużą sprzedaż, fajne zaangażowanie, fajną społeczność, więc dlaczego Ty nie masz Instagrama? Więc w pierwszym kroku <laughs> radziliśmy sobie z tym, co jest główną obiekcją przed działaniem na Instagramie. No i główną obiekcją działania na Instagramie, albo w ogóle tworzenia, jest po prostu wstyd. Ludzie się wstydzą pokazywać, wstydzą się mówić, wstydzą się dzielić wiedzą, boją się opinii innych, oceny innych. No i to jest obawa, lęk, strach, która jest wbrew pozorom prosta do przezwyciężenia, no bo jak zajmujesz się robotą, czyli robieniem, to nie masz czasu, aby zajmować się martwieniem. Robienie eliminuje martwienie. Robisz, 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 nagle wychodzi, wychodzi, wychodzi. Więc to jest jakby pierwsza zachęta do wyjścia w kierunku nowych mediów. Jeżeli Twoim celem jest budować brand, zasięgi, sprzedaż, firmę, nowe znajomości, nowe relacje, nową społeczność, no to Instagram do tego jest idealnym narzędziem. No i dalej, nie musisz też budować własnego Instagrama. Możesz używać swojego Instagrama, który ma 15 followersów i 84 lajki, czyli mega mało, do tego, żeby nawiązywać relacje z influencerami instagramowymi, którzy społeczności mają. Czyli też można mieć zero swojej społeczności i bazować na czyichś społecznościach, tylko znowu sztuką jest przekonać kogoś do tego, żeby wszedł z Tobą w współpracę. Sam codziennie otrzymuję propozycję, żeby coś dla kogoś na Instagramie zrobić, natomiast w większości 99,9 tych propozycji odrzucam, bo one nie mają nic wspólnego z propozycją partnerską. Partnerstwo to jest ja wygrywam, Ty wygrywasz, wygrywają widzowie, którzy są beneficjentami czy widzami tego, co tworzymy, co będziemy razem tworzyć na Instagramie. Więc to też jest mega sztuka i ludziom się wydaje, że współpraca z influencerem, po prostu wyślę mu ofertę, powiem, że będzie miał z tego 20% i hurra, robimy. A tak się nie dzieje. Dlaczego? No bo po pierwsze influencer ma swoje projekty, ma swoje firmy, ma swoją twórczość i łatwiej jest mu stworzyć własny produkt, aniżeli bazować na być może prowizji u Ciebie i tych klientów wysyłać nie wiadomo gdzie.
Ale nie do końca tak jest. Dlaczego? Bo są dwie grupy. Ja jestem w grupie, która mówi, nie potrzebuję dealów takich właśnie influencerskich, no bo stworzę sobie własny produkt, który ma większą marżę i buduję to wokół własnego biznesu. Natomiast spora część firm boi się wejść w Instagram, więc poszukuje tych ludzi, którzy już mają instagramowe społeczności. To jest mega wygodne, czyli masz dodatkowe źródło potencjalnego przychodu wynikające stąd, że ktoś może Cię postrzegać jako influencera i chcieć zapłacić Ci pieniędzmi albo produktami, czy barterem, czy tak zwanymi darami losu. To są bardzo przyjemne i sprawiają wielu ludziom sporo frajdy. Ja na przykład zatrzymuję te dary losu, czyli gdybym pokazywał więcej unboxingów, więcej paczek, które otrzymuję, no to byłoby ich jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Ale moją strategią rozwoju Instagrama Marcina Osmana jest budowanie społeczności, która kupuje moje produkty, usługi w ramach OSM Power, czy OSM Masters, czy nowych projektów, jakie już się dla Was specjalnie tworzą. I to są dwa różne podejścia do zarabiania. Kolejną rzeczą jest to, że ludzie na Instagramie, wydaje mi się, że potrzebują setek tysięcy, miliardów followersów, komentarzy, serduszek, whatever. A to nie jest prawda. Mi wychodzi, że 1000, 2, 3000 obserwujących na Instagramie pozwala już zwolnić się z pracy, czyli pozwala zrobić 3, 4, 5, 6 tysięcy miesięcznie i to wcale bez jakiegoś rocket science. A czemu jest to możliwe? Jeżeli masz właściwe fundamenty tej społeczności, przyciągasz właściwe postaci, właściwe osoby do tego Instagramu, no to jest to prostsze. Czyli znowu łamiemy mit, że żeby zarabiać na Instagramie, są jakieś ogromne, wielkie, nie wiadomo jak duże społeczności, a to nie jest prawda. Dodatkowo wiele osób zapomina o tym, że Instagram to jest ich własny kanał mediowy. To znaczy, że sami decydują o tym, jakie tam treści będą się pojawiały. No i zobaczcie na Instagramie Marcina Osmana, że tam są i zdjęcie z córką, i zdjęcie z wakacji, i zdjęcie ogłoszenia o webinarze, jest print screen dyskusji z kimś w komentarzach u mnie na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo to ja decyduję o tym, co tam się pojawia. Też mnóstwo osób zapomina, że Instagram to nie jest tylko ten grid, kwadraciki z <laughs> graficzkami, ale jest to zarówno ten grid, czyli tam możesz włożyć grafikę, możesz włożyć tekst, możesz włożyć tekst i grafikę, możesz włożyć wideo, możesz włożyć karuzelę wideo, możesz włożyć karuzelę postów, możesz włożyć wideo IGTV osadzone jako post, możesz tworzyć Insta Stories, możesz tworzyć Instagram Live, możesz prywatne wiadomości, możesz komentować. I zobaczcie, jak dużo różnych form ciekawych, kreatywnych jest dostępnych za free. Ale to, że one są za free, nie znaczy, że ludzie je używają. Więc staram się pokazywać Wam w tego typu nagraniach, jak wiele możliwości i narzędzi jest na takim narzędziu, jakim jest właśnie Instagram. No i znowu, czy trzeba być systematycznym, tworzyć dużo treści? No mi wychodzi, że tak mi się to sprawdza. Znam ludzi, którzy mają bardzo mało treści, ale w inny sposób używają Instagrama do lewarowania swojej obecności w tym medium, na przykład przez używanie go do budowania relacji w postaci prywatnych wiadomości, tak zwanych DM-ów, I też sobie z tym radzą. Więc są różne podejścia, różne ścieżki, a najlepiej używać każdej z nich, testując, która najbardziej, najlepiej do nich pasuje. No i najważniejsza zasada Instagrama Marcina Osmana to, że Instagram to nie chodzi o cycki, bicki i lifestyle, tylko o to, żeby tworzyć to narzędzie w ten sposób, prowadzić narzędzie w ten sposób, żeby to spełniało Twoje cele w ogóle bycia tam. Czyli moim celem bycia w internecie jest robienie biznesu, budowanie relacji. To nie jest miejsce na spędzanie czasu. Czyli ja nie chcę spędzać czasu na konsumpcję treści. Ja chcę tworzyć treść po to, żeby ona generowała więcej zamówień, zleceń, okazji, relacji, często również przyjaźni i ciekawych przygód. Szczególnie przy podróżowaniu to się bardzo fajnie sprawdza narzędzie, jakim jest Instagram. No i dałem Wam listę 5, 6, może nawet więcej powodów, żeby na tym Instagramie być. I do tego Was zachęcam. Jeżeli masz problem, jak sobie samemu z tym poradzić, albo mówisz, że ruszysz, a nie ruszyłeś, to zapraszam Cię do programu, który właśnie odpaliliśmy. Masz tutaj link poniżej i w momencie, gdy sobie klikniesz w ten link i wpiszesz kod Instagram, to zobaczysz, jak bardzo fajnie cena się specjalnie dla Ciebie, mój drogi widzu, zmienia. Będziemy również robili kolejną edycję tego kursu, natomiast to będzie za dobre kilka miesięcy, więc jeżeli chcesz na poważnie zająć się tym, aby uruchomić Instagram do promocji Ciebie, Twoich biznesów, to dzisiaj jest ten moment, aby do tego programu dołączyć. Jeszcze raz powtórzę, link poniżej i wpisz sobie kod Instagram i zobaczysz, jak bardzo przyjemnie cena się zmienia. No i zapraszam Cię oczywiście na mój Instagram. Jeżeli mnie nie followujesz, skocz tam, kliknij follow, daj komentarz, serduszko, napisz prywatną wiadomość i zobaczysz, jak łatwo można wchodzić w interakcję ze mną na Instagramie. Znacznie łatwiej niż jakimkolwiek innym medium, w którym się w internecie pojawia. Zapraszam, Marcin Osman, mam nadzieję, że będę Twoim osobistym nauczycielem tego, jak tworzyć Instagram, który zarabia. Nawet mały Instagram, który może zarabiać. Jedyne, co potrzebujesz, to kliknąć, wpisać kod Instagram, zapłacić, dołączyć do programu, a całą resztą już ja się zajmę, żebyś dokładnie, dokładnie punkt po punkcie wiedział, co zrobić, bo jednym z elementów tego kursu jest również plan publikacji Twoich postów przez kolejne 30 dni, czyli przez dokładnie 30 dni albo 30 razy postowanie na Instagramie. Dokładnie będziesz wiedział, co należy tam umieścić, aby budowało to wartość i wzrost Twojej społeczności, brandu i sprzedaży. Link poniżej. Do zobaczenia.